Dzień dobry. Witam wszystkich na uroczystości zakończenia roku szkolnego dla uczniów technikum. Proszę o zabranie głosu pana dyrektora szkoły, pana Jacka Gierka.
Dzień dobry. Witam Państwa w tym uroczystym dniu. Kilka słów wyjaśnienia, dlaczego w ten sposób się spotykamy, a nie w inny. O godzinie 8 odbyło się zakończenie nauki w branżowej szkole pierwszego stopnia. A wiecie o tym, że w całym centrum uczy się około 3000, 2900, tak waha się do 3 uczniów. Musimy robić to na kilka tur. 200 osób pożegnaliśmy już o godzinie 8. Zdecydowaliśmy się, że na godzinę 10:30 świadectwa promocyjne technikum i branżówka, tak zwane paskowe. Czerwony pasek na świadectwie, jesteście tutaj, zaproszeni są rodzice, jeżeli będą, będzie nam bardzo miło. Jeżeli nie mogli przyjść, to trudno. Pozostali paski dostaną w domu albo paskiem, jak pójdą, ze świadectwem, to jest ta trzecia grupa, ale najważniejsze, że pozytywnie, że będą promowani do klasy następnej. W związku z tym bardzo serdecznie witam Was, drodzy uczniowie, wszak to jest Wasze święto. Pobijmy sobie brawo. Witam rodziców, którzy zdecydowali się, mieli czas, zdecydowali się na uczestnictwo w dzisiejszej uroczystości. Bardzo serdecznie witam. Witam kadrę pedagogiczną Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Witam całe grono pedagogiczne uczące. Proszę Państwa, pracuje nas 170 osób, także nie sposób wszystkich wymienić. Zresztą fizycznie byłoby to niemożliwe. 170 nauczycieli, 100 klas, czyli oddziałów, prawie 3000 uczniów. Największa szkoła w województwie kujawsko-pomorskim, biorąc wszystkie szkoły, czy to z miasta Bydgoszcz, czy Toruń, nie ma tak dużej szkoły. Jesteśmy potentatami. I wierzcie mi, że nie mamy się czego wstydzić, wyniki mamy również w samym czubku, a w niektórych rzeczach lepsze niż inne szkoły. Teraz odbędzie się wręczenie świadectw i listów pochwalnych dla rodziców. Pakiety mamy przygotowane, ja będę wyczytywał od najwyższej średniej. Średnia zaczyna się od 5,75, Ktoś tam wyskrobał w trzeciej klasie, bardzo nam miło. Pasek otrzymuje uczeń, który ma średnią 4,75 i wyżej, zachowanie wzorowe lub bardzo dobre. Wtedy ten państwowy pasek. Ktoś tam się już zaczął czepiać, że to jest historyczna zaszłość paski. Chyba z zazdrości, bo sam nie miał takiego paska na świadectwie. I tak zapraszam z rodzicami, jeżeli są, jeżeli nie, to bez. Zuzanna Filipkowska, trzecia TB. Druga jest? Druga. Jakub Józef Grądek, Wioletta Mówka, Sylwia Prędowicz, Bartosz Neli, Zuzanna Dudziak, Dominika Filarska. Pani Sternicka przygotuje się do roboty. Filarska, Magdalena Katarzyna Kowalska, Oliwier Dąbrowski, Karol Bartnicki. Jak są rodzice, to też zapraszam. Z tej grupy dziesiąta osoba, najniższa średnia 5,55. Szanowni Państwo, Konfucjusz powiedział: ucz się tak, jakbyś niczego jeszcze nie osiągnął i lękaj się, byś nie stracił tego, co już osiągnąłeś. Słowa chińskiego filozofa mogą być maksymą życiową dla każdego z nas. Wzywają nas one bowiem do podejmowania nieustannego wysiłku, zgłębiania wiedzy, do ciekawości świata i samorozwoju. Z drugiej strony przestrzegają nas przed niebezpieczeństwem zejścia z właściwej drogi. Uczniowie zgromadzeni na dzisiejszej uroczystości to ci, którzy podjęli wyzwanie dołączenia do grupy najlepszych. Chcę Was, droga młodzieży, zapewnić, że wybraliście właściwie. Inwestycja w siebie z pewnością zaprocentuje w kolejnych latach. Serdecznie gratuluję Wam sukcesu, życząc jednocześnie, by nauka była zawsze dla Was ekscytująca, inspirująca i nieustannie poszerzała Wasze horyzonty myślowe. Ludzie, którzy tracą czas, czekając aż zaistnieją najbardziej sprzyjające warunki, nigdy nic nie zdziałają, powiedział Martwisz. Wy, drodzy uczniowie, do takich nie należycie. Wykorzystaliście czas i możliwości, stając się wzorem do naśladowania dla innych oraz dumą Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Brodnicy. Przy tej okazji pragnę także podziękować Waszym wychowawcom i nauczycielom, którzy włożyli duży wysiłek w Waszą edukację, pokazali Wam drogę i zainspirowali do działania. To nasz wspólny sukces, który jest możliwy tylko wtedy, gdy połączymy swoje siły. Ten kończący się rok szkolny wymagał wiele samodyscypliny i pokonywania trudności, ale myślę, że wszyscy przyznacie mi rację, że było warto. Tak więc bogatsi o nową wiedzę i doświadczenia rozpoczynamy upragnione wakacje. Niech będą one dla nas wszystkich czasem odpoczynku i refleksji. Niech kontakt z przyrodą przyniesie nam nowe siły i nowe nadzieje na kolejny rok szkolny. Słonecznych, pięknych i ciekawych wakacji. Dziękuję.
Zapraszam na krótką część artystyczną.
Panie dyrektorze, panie profesorze, wakacje! Lato kipiące aksamitną czerwienią maków, uginające się pod ciężarem nabrzmiałych soków leśnych jagód. Lato, które wzywa do życia, do młodości i zabawy na miarę beztroskich chwil słodkiego dzieciństwa. Uczyłam się przez cały rok i odrabiałam lekcje. A teraz koniec. Kropka. Stop. A teraz jesień. Lato przyspiesza radość serca i woła z wiatrem, jak się macie? Świat pachnie sokiem malinowym, więc pora zacząć już wakacje. A spotkamy się tu wszyscy, gdy się zieleń w suchoty zmieni. Dziękujemy. Do widzenia. Zobaczymy się jesienią.
Zły wiatr się chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nie zaraz Woda w łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki wiatr, albo feta ogonek wiatru. Czasem podróż najlepszych z aut, częściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci popyt. One lecą drogą do gwiazd, przez niebieski ocean nieba, ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Ale to już było. To znaczy ten rok szkolny już minął. Wszystkim życzymy szczęśliwych wakacji. Do zobaczenia!
Chciałbym podziękować z tego miejsca wszystkim osobom, które przygotowały dzisiejszą uroczystość, dwie uroczystości. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to, kochani, 2 miesiące wakacji. Spędźcie je z głową na karku. Także uważajcie na siebie. We wrześniu wszyscy się tu spotykamy bez wyjątku. Wbijcie sobie to do swoich kochanych główek. Dziękuję Wam i nauczycielom, wszystkim rodzicom za opiekę, za całoroczną pracę. A teraz specjalny będziecie wychodzić z tej auli specjalny utwór dla mistrzów. Dziękuję bardzo. Wakacje!